West Highland White Terrier, potocznie nazywany Westie, to pełen wigoru, odważny i bardzo niezależny pies o silnej osobowości i dużej pewności siebie. Ten bardzo uczuciowy i radosny terrier jest nie tylko wspaniałym psem do towarzystwa, ale także nieustraszonym stróżem, reagującym na każdy podejrzany hałas. Pomimo charakterystycznej dla terrierów wytrzymałości, psy tej rasy mają także pewne słabości i wymagają precyzyjnie opracowanej diety. Najbardziej charakterystyczną cechą psów rasy West Highland White Terrier jest śnieżno-biała sierść. To białe umaszczenie związane jest z bardzo silnym rozcieńczeniem pigmentu we włosie. W pewnych przypadkach dochodzi do nadmiernego nagromadzenia barwnika, co w efekcie prowadzi do zażółcenia sierści, zwłaszcza na grzbiecie. Chociaż barwa włosa jest uwarunkowana genetycznie, to pewne czynniki zewnętrzne, takie jak warunki środowiskowe czy dieta, mogą mieć także wpływ na jej odcień. Na przykład wzrost temperatury i wilgotności powietrza powoduje matowienie i szarzenie białej sierści. Połysk sierści zależy także od struktury włosa, na którą w dużej mierze wpływa jakość diety psa. West Highland White Terrier to rasa szczególnie podatna na choroby skóry, których tło może być zarówno bakteryjne, grzybicze, jak i pasożytnicze. Wśród wszystkich ras terrierów Westie bez wątpienia stanowią w lecznicach najliczniejszą grupę pacjentów z problemami skórnymi. Najczęściej obserwowanymi objawami, również u bardzo młodych psów, są intensywny świąd, nieprzyjemny zapach, nawracające infekcje ucha oraz zmiany skórne, przebarwienia i zgrubienia. Często objawy te ulegają szybkiemu zaostrzeniu. Niezwykle ważną rolę w takich przypadkach odgrywa odpowiednio opracowana dieta, która sprzyja wzmocnieniu naturalnych mechanizmów obronnych skóry oraz ogranicza rozwój reakcji zapalnych. Westie należą do psów wybrednych o wyrafinowanych preferencjach żywieniowych. Psy ras małych są często bardziej wymagające w porównaniu do psów ras dużych, co może wynikać z trybu ich życia i bliskiego kontaktu z opiekunem. Towarzysząc właścicielowi w ciągu dnia, Westie często są dokarmiane podczas jego posiłków, a w domaganiu się smakołyków pomaga niezwykle uparty charakter psów tej rasy. Tak wybredny apetyt może zaspokoić tylko specjalnie opracowana karma o najwyższej smakowitości. O właściwą higienę jamy ustnej West Highland White Terrierów należy zadbać już u młodych psów, co w przyszłości pozwoli uniknąć problemów z kamieniem nazębnym.
Płytka nazębna powstaje w wyniku gromadzenia się resztek pokarmu oraz namnażania bakterii. Z czasem ulega ona mineralizacji i przekształceniu w kamień nazębny. Może to powodować mniej lub bardziej nasilone stany zapalne dziąseł, co prowadzi do rozwoju schorzeń przyzębia. Po pewnym czasie zęby zaczynają się chwiać, a czasami nawet wypadać. Charakterystyczne cechy rasy sprawiają, że West Highland White Terriery wymagają odpowiedniej diety. Dlatego firma Royal Canin jako pierwsza na świecie stworzyła karmę West Highland White Terrier 21, produkt opracowany specjalnie dla psów tej niezwykłej rasy. Karma West Highland White Terrier 21 sprzyja utrzymaniu lśniącej, śnieżno-białej sierści Westie. Odpowiedni poziom niezbędnych aminokwasów pobudza wzrost i odnowę włosa, a połączone działanie kwasów tłuszczowych omega-3 i omega-6 zapewnia połysk i zdrowie sierści. Karma West Highland White Terrier 21 wzmacnia barierę skórną dzięki zastosowaniu opatentowanego kompleksu 4 witamin z grupy B i aminokwasu: niacyna, kwas pantotenowy, cholina, inozytol oraz histydyna. Dodatek witaminy A oraz biotyny ogranicza produkcję łoju, który jest czynnikiem sprzyjającym rozwojowi reakcji zapalnych. Osiągnięcie bardzo wysokiej smakowitości karmy West Highland White Terrier 21 uzyskano dzięki zastosowaniu składników najwyższej jakości, pochodzących z najlepszych surowców oraz unikalnych, naturalnych substancji aromatycznych. Unikalna technologia pakowania w warunkach kontrolowanej atmosfery zapewnia doskonałą ochronę właściwości organoleptycznych karmy oraz trwałość witamin i aromatów. Kształt i wielkość krokietów karmy West Highland White Terrier 21 są doskonale dostosowane do uzębienia Westie. Krokiety zachęcają psa do rozgryzania karmy, a odpowiednia tekstura zapewnia mechaniczny efekt czyszczenia zębów. Zastosowanie związków wiążących wapń obecny w ślinie spowalnia proces powstawania kamienia nazębnego i zapobiega rozwojowi schorzeń przyzębia. Zdrowe i długie życie niezwykle żywiołowego, odważnego i towarzyskiego psa dzięki West Highland White Terrier 21, karmie opracowanej przez firmę Royal Canin. Wiedza i szacunek.